LG OLED z 2019 roku. Oznacza to, że ten telewizor używaliśmy codziennie minimum 10 godzin dziennie. Czy wypalił się przez ten długi okres, ponad 5 lat? Na początku, by to sprawdzić, trzeba uruchomić menu serwisowe pilotem na przykład Logitecha. Kod serwisowy to 041. I tutaj mamy informację UTT, czyli 12 474 godziny. Zróbmy sobie test na kolory. Proszę Państwa, kolor biały. Czy widzimy jakieś wypalenia, szczególnie z dołu, gdzie jest pasek start? Mam wrażenie, że minimalnie jest tutaj, no, nie wiem, czy to będzie widać przez telefon, dyskoloryzacja. I nie mówimy tutaj o tym, bo to jest część, tylko tutaj tak widzimy, taki jest delikatny tint, ale bardzo minimalny i tylko widziany w białym. Jest to mikro dosłownie. Zobaczymy inny kolor na czarnym, bardzo odblaskowy. Czerwony, brak wypaleń. I teraz widać ten tint u dołu? Nie. Nie widać. Jest żyleta, można byłoby powiedzieć. Lecimy w zielony, czyściuteńki, niebieski, wspaniały, żółty, tu wszystko będzie widać, a wypaleń nie widać. No właśnie. Możemy nawet tutaj schować z tej strony. O, proszę bardzo. Dobrze. Tu purpurowy. Tak? Czy fioletowy? Też nie widać wypaleń, przynajmniej ja nie widzę. Jeśli kamera robi jakieś cienie, to uwierz mi, że są to tylko cienie. Ja oczami nie widzę żadnych przebarwień. I tak na ekranie, o, popatrz, jak ruszam, to są chyba odblaski z kamery, no. Jesteśmy ograniczeni po prostu technologią. Piękny kolor, czyściutki, no i szary, elegancki. Także wszystko tutaj jest moim zdaniem na bardzo wysokim poziomie i nie uzyskaliśmy żadnego wypalenia. A to ważne, po tylu latach użytkowania. Jednak jest coś, o czym nie mówi żadny inny użytkownik OLEDa. Przynajmniej u mnie stało się to, czego się nie spodziewałem. OLED, czyli organiczne diody, czyli coś, co kiedyś żyło, czy żyje, a wszystko, co żyje, kiedyś musi odejść. I tutaj widzimy u góry taką zieloną poświatę. Widzimy? No i bad pixel, no dobra. Zielona i czarna. I ona jest wzdłuż całej górnej części panela. Troszkę więcej pikseli. Praktycznie nie widzimy już zegarka. No, w połowie jest zegarka. I jak widzimy, za zielonym idzie czarne, czyli koniec. Po prostu OLED się nam tutaj rozpuszcza, umiera, odchodzi. Widzimy grubość tutaj paska z boku, a u góry no jest już dużo więcej. Także po pewnym czasie te diody robią się zielone i czarne i to się rozpływa. No właśnie, i to będzie coraz niżej, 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 bo zauważyłem, że jest już sporo niżej. Myślę, że za rok, dwa pokryje już tutaj te napisy i dla korzystania z komputera będzie bezużyteczne. No już w tym momencie jest dość kłopotliwe, bo nie widzimy godziny. Tak to jest, czyli użyteczność OLEDów to jest mniej więcej 5 lat przy bardzo mocnym użytkowaniu. Tak jak widzieliście, tyle tysięcy godzin, nie przypominam sobie, by ktoś inny na YouTubie miał tak dużą ilość użytkowania, taki przebieg. Mimo to, to jeden z najlepszych zakupów, jakie dokonałem w 2019 roku. Dźwięk jest genialny, dużo lepszy od nowszych modelów. Nie trzeba soundbara, to ma po prostu power, a czarny jest czarny. Zobaczcie. Czarny jak smoła. Gdzie w nowych modelach OLED zauważyłem taką niebieską poświatę. Inna matryca to już nie jest to samo. To były te modele, gdzie czerń była smolista, a kolory żywe. Ja mam C4 w innym pomieszczeniu i widzę różnicę niesamowitą. Stary był lepszy. Przynajmniej dla mnie. Może mniej jasny, ale... No właśnie. I teraz już wiesz. OLED to najlepszy wybór technologii telewizyjnej. Pozdrawiam i polecam.